No, sorry. Widzowie, już... O cholera. Już za, o, za około piętnaście minut, tak jak wam wczoraj mówiłem, premiera nowej piosenki Hajs dwa. Mówiłem wam to już. Właśnie na Instagrama leci. Będzie ostro. Uwierzcie mi, będzie ostro. Zajebista nuta. Siedziałem nad nią do dwudziestej drugiej, więc mam nadzieję, że wam się spodoba.
Widzowie, już za piętnaście minut na kanale Molokita na YouTubie leci, leci nowa piosenka Molokita Hajs dwa.
<laughs> Już piętnaście minut i hajs dwa.
Zapraszam wszystkich.
Musiałem wam to wynagrodzić, że chociażby moim największym fanom, bo tyle musieli czekać na nowe filmy, więc uwierzcie, będzie ostro. Jak wy to widzicie, to za piętnaście minut będzie premiera zajebistej nuty, czyli hajs dwa. Hajs dwa, tak jak wiecie, trzy i pół koła wyświetleń. Zapraszam was na premierę, ja tam będę z wami pisał, będę wam odpowiadał, mam nadzieję, że każdemu odpowiem. I zróbmy to, co było na I D A. Ja wam nie przedłużam, zapraszam was na premierę, bo już wystartowała jak ciepłe bułeczki w piekarni o, o szóstej. Więc my kończymy i ja kończę i zapraszam was.